Siemka, witam Was w nowym tygodniu. Mm. Jeszcze mamy u mnie sierpień, u Was to już jest wrzesień i słuchajcie, mam tej Harry'ego przeczytane na chwilę obecną trzysta pięćdziesiąt stron. Dziś rano przeczytałam pięćdziesiąt przed pracą, za chwilę zaczynam pierwsze spotkanie. E, mam gotową kawę i yy, to jest jakby yy, goal na tą książkę jest takie, że sto stron dziennie, czyli dzisiaj mam poniedziałek, mam, będę miała czterysta. Cała książka ma ile? No tak siedemset sześćdziesiąt, więc dzisiaj będę miała czterysta, we wtorek będę miała pięćset, w środę sześćset, w czwartek siedemset, no pewnie doczytam już te pięćdziesiąt. Więc w tym, w tym miesiącu będę miała przeczytane cztery książki i ja jestem mega dumna z siebie w tej chwili, bo to jest taka liczba książek, którą czytałam, jak byłam na studiach, czyli wtedy, kiedy tylko stricte uczyłam się, chodziłam na wykłady i nie pracowałam. I miałam wtedy dużo czasu i dużo wtedy książek czytałam, dosłownie je połykałam i w tym miesiącu miałam taką okazję. Muszę teraz troszeczkę po tej książce zwolnić tempo, w sensie już zwolniłam, no bo oj, trochę kawy mi się rozlało, no bo sto stron dziennie to jest dla mnie mało, więc już jest zwolnione, więc jak przeczytam te sto i jakbym mogłabym dalej czytać, pewnie większość tej książki dzisiaj też przeczytać, ale mm, nie chcę, ponieważ mam też inne rzeczy do czytania, do ogarniania, do uczenia się i tym podobne. W ogóle miałam dziwną sytuację na uczelni, bo e, na A M I jest tak, że e, pierwszą fakturę, jaką się płaci za czesne, to są jakby dwa czesne, czyli jest podwójna kwota i jest to tak jakby taki zadatek, nie pamiętam, jak to się nazywa, jak jest mieszkanie, zaliczka, nie pamiętam, nieważne. Kaucja, o, coś takiego, nie, nie kaucja, bo to nie jest zwrotne. No nieważne, w każdym razie płaci się więcej, że tak jakby się w pierwszym przelewie płaci pierwsze czesne, za, pierwszą, za pierwszy zjazd i za ostatni. To jest tak jakby troszeczkę zabezpieczenie dla uczelni, tak to mi tłumaczyli przynajmniej. No i wiecie, ten pierwszy przelew nazywa się pierwszy i drugi zjazd. Później kolejny zjazd, który jest drugim, nazywa się, że opłata za trzeci zjazd. I to troszeczkę mi pomieszało w głowie, bo ostatnia faktura, jaką płaciłam, była za piąty zjazd. A piąty zjazd jest teraz, więc teoretycznie na ten zjazd, co mam teraz, powinnam sobie fakturę za szósty zjazd.
No i musiałam do nich napisać i zapytać się, czy, czy ja czegoś nie dostałam, czy może dostałam, może coś nie doszło, może zalegam z czymś, bo ogólnie tydzień przed powinno się zapłacić, bo nie mam takiej faktury, mam tylko takie i oni to wszystko musieli zweryfikować. No i mi napisali, że nie jest niczym nie zalegam, oni w wakacje nie wysyłają faktur, że za ten zjazd fakturę dostanę po prostu we wrześniu. No bo ten zjazd ogólnie jest tak na przełomie e, sierpnia, września, więc w ten weekend i to tam chyba w niedzielę jest pierwszy, tak? Czy nie? Tak, w niedzielę jest pierwszy, więc po prostu drugiego nie dostanę tą fakturę, więc spoko, bo się zaczęłam martwić, bo nie chcę zalegać, czy wiecie, nie jest to nic przyjemnego, więc fajnie. A dzisiaj mieliśmy tragiczny poranek. Tyson o piątej zaczął łazić po mieszkaniu, a to nie jest normalne, bo on nie łazi po mieszkaniu w nocy. No ja mam coś takiego, że ja nasłuchuję, bo nie wiem, może nagle stwierdzi, że wszyscy śpią, to zrobię siku, wiecie, no jakby czasami on dziwnie myśli. No ale on łaził, łaził i koło mojego łóżka się siadał. I ja mówię, Tysonek, co jest? Jakby ja sobie popieskiwał. No to wstałam z łóżka, żeby zobaczyć, gdzie on mnie zaprowadził. On mnie prowadził do drzwi. Więc obudziłam Sebka, ponieważ on ma dzisiaj na noc, więc może spać do której chce. I mówię, Sebek, musisz ty iść z nim, bo ja muszę rano wstać do pracy, więc i Sebek z nim poszedł. No i długo ich nie było. I okazało się, że Tyson ma problemy brzuszkowe i kupkowe. Yy, najlepsze jest to, że drugą rundę miał ze mną po siódmej, o ósmej chyba dziewięć wróciliśmy ze spaceru, więc zrobiłam z nim już taki normalny, dłuższy spacer, no bo no już przy okazji już niech ma. Ale miał drugą rundę właśnie problemów brzuszkowych. Mam nadzieję, że już mu się wszystko ułożyło, aczkolwiek spodziewam się, że może jeszcze chcieć awaryjnie wyjść. Zobaczymy. A ja w związku z tym, co mi się wydarzyło po odstawieniu antykoncepcji, na środę jestem umówiona do lekarza, idę do dermatologa. Zobaczymy, co mi powie, czy mi da jakąś maść, da mi jakieś leki, nie wiem. Zobaczymy, może będą jakieś badania znowu. A już mam po prostu dość, bo tak tu mam jakieś takie dziwne i tu w tym, no nie wiem, po prostu jest to straszne. E, bardzo mi to przeszkadza, bo wszędzie czuję to i chcę, chyba już jest pora, dałam czas jakby mojemu organizmowi, by mógł się unormować po tym. Nie doszło do tego, właściwie się pogorszyło, bo na czole wyskoczyło, więc zobaczymy, co mi powie lekarz na ten temat. We'll see. Dobra, ja się biorę do pracy, bo trochę rzeczy mam dzisiaj. Mam dzisiaj o osiemnastej sesję online, a potem na dwudziestą trzydzieści muszę jechać stacjonarnie. Sebek ma dzisiaj na noc, więc nie będę brała auto, będę jechała tramwajem, więc będę miała okazję przejść się po jarmarku, jeżeli jeszcze jest, bo nie mam pojęcia, ale w tym roku nie byłam ani razu. Mam nadzieję, że coś jeszcze jest, coś obejrzę przy okazji. Więc moja obsesja e, książkowa poszła o krok dalej. Wczoraj, słuchajcie, przeczytałam do końca Harry'ego.
Całego. Nie mogłam się powstrzymać. I teraz sobie tak ładnie tutaj e, leży. Chciałabym przywieźć z ławy właśnie pozostałe części, żeby ładnie je tu ustawić. Więc jak będziemy we wrześniu, to je przywiozę. E, I już zaczęłam... Oj, zaczęłam czytać Hunting Adeline. Idę właśnie do paczkomatu, dostałam powiadomienie, że przyszła runda piąta Hell i ustawię sobie na półeczce. Muszę sobie tylko wypisać jeszcze w Biedronce na śniadanie, mam ochotę na coś słodkiego. Piję energetykę, bo wczoraj skończyłam czytać o pół godziny po północy Harry'ego. I mogę Wam powiedzieć, że ze wszystkich tych czterech książek, które przeczytałam, Czara Ognia póki co jest moją ulubioną i najlepiej mi się ją czytało. Była najdłuższa, ale jest moją ulubioną ze względu na to, że było dużo rzeczy, których nie było w filmie, albo było inaczej przedstawione w filmie i ja miałam takie, co, jak, wytyfy, w ogóle, jak można było coś takiego zrobić, ale super mi się czytało tą e, Czarę Ognia. Więc troszeczkę nie mogę się doczekać na kolejne, ale muszę po prostu, wiecie, trochę popracować nad cierpliwością i no i lecę zaraz po prostu po kolejną książkę. W sensie po paczkę. Tak, wiem, mam całe, całą bluzę w kłakach. Ale I don't care, really. Odkąd nie mam suszarki, to mam tu. Ogólnie dziwna sytuacja, bo pod Biedronkę przyszedł facet z psem i go tam zostawił, w sensie nie uwiązał go. Kumacie? Po prostu podszedł i położył tą smycz i ten pies czekał, ale no jakby się jakiś inny pojawił, to co wtedy? W sensie, na przykład taki Tyson to szczeka na wszystkich. Czy ten pies by popanował swoje popędy psie? Zastanawia mnie to, bo no, ze względu na bezpieczeństwo tego psa, nie wiem, no ja bym chyba się bała, nawet jakbym miała wytrenowanego psa, go tak zostawić. I w ogóle zostawić pod Biedronką przywiązanego, ale nie przywiązanego, to tym bardziej. No ale mam moją książeczkę. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale dzisiaj budziłam się o siódmej, poleżałam trochę w łóżku, bo myślałam, że jeszcze zasnę. Tak się nie wydarzyło, więc jesteśmy tak gdzieś od siódmej trzydzieści na spacerku dzisiaj. A jest to dziwne, bo wczoraj byłam mega zmęczona, ponieważ noc wcześniej położyłam się mega późno, z uwagi na to, że chciałam bardzo skończyć Harry'ego czytać.
No więc jestem w szoku, że nie jestem zmęczona. Ale to dobrze. A jeszcze wczoraj biegałam, więc to też się przyłożyło, a mimo wszystko jakoś żyję. <laughs> Nie czuję się jak zombie. I myślałam, że będę dzisiaj też jechać na energetyku, jednak nie czuję takiej potrzeby. No. A zwłaszcza, że dzisiaj dzień jest trochę napięty, a w trakcie pracy muszę skoczyć do lekarza, do dermatologa. A później po pracy od razu jadę na sesję. Przed muszę skoczyć z Tysonem na spacer, więc no muszę sobie wszystko dzisiaj spisać, co kiedy robię. I tu dać przypomnienia w telefonie, no bo jest trochę jakby kombinacji na ogarnięcie dzisiejszego dnia. Tyson, nie przechodzimy jeszcze. No, a jeszcze na spacerze pilnowanie tego czopa, bo ma ostatnio strzały w bok i sam decyduje, gdzie chce iść. Tak, Tysonek? Nie. My już wracamy w windzie i o dziwo, ten pan był dzisiaj znośny i w sumie grzeczny.
Piętro trzecie.
Bo to, co odwalał wczoraj po południu na spacerze, to wszelko, przechodzi wszelkie granice i pojęcie i po prostu Tyson, chodź do domu. A on jak wraca, to teraz ostatnio skręca na wycieraczki sąsiadów. Bo wiecie, jakiś zapach, ostatnio jakaś pizza była, ten. On ostatnio po pizzy był chory, brzuch go bolał i miał problemy z toaletą, bo chyba ciasto drożdżowe mu szkodzi. Chcesz na dwór? W sensie na balkon? No. Tam jest ten tir, na który chciałeś naszczekać. Wczoraj jak się kąpałam, to włączyłam sobie do wanny stream Kasix i akurat włączyłam w momencie, w którym była rozmowa o, o kluskach lanych i kopytkach. I dzisiaj chyba nawet sobie zrobię. W sensie nie wiem, zobaczymy, bo zobaczymy, o której będę głodna, bo, no bo tak jak wam mówiłam, zaczynam o dziewiątej pracę, o dziesiątej mam spotkanie, o jedenastej, przed jedenastą muszę wyjść z domu, bo na jedenastą piętnaście mam dermatologa. Zejdzie mi to tak gdzieś, nie wiem, może do jedenastej trzydzieści. Zobaczymy. Mam nadzieję, że piętnaście minut wystarczy, że pani zobaczy i mi da jakieś leki, nie będą to żadne maści czy coś, bo wydaje mi się, że to jest gdzieś głębia jej. Mam nadzieję, że coś mi da i nie będzie, że o, musi pani zrobić badania i tu, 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 tu. Bo ostatnio robiłam jakieś, może z tego sobie jakby, wiecie, zerknąć, ale no mam nadzieję, że coś dostanę od niej dzisiaj już, bo już mnie zaczyna to wkurzać. Te stany zapalne w ogóle. No i jak wrócę, to później o tak godzinie szesnastej albo piętnastej trzydzieści muszę wyjść z Czopem na spacer, a potem o siedemnastej, jak skończę pracę, wychodzę z domu do drugiej pracy.
E, jadę tramwajem. W poniedziałek jednak tę sesję miałam online, więc nie byłam na jarmarku, więc dzisiaj zobaczę sobie chwilę jarmarku. I coś chciałam kupić z Rossmanna, ale nie pamiętam co w tej chwili. No nieważne. No. W każdym razie dzisiaj wrócę do domu. Sesję mam o osiemnastej, czyli tak dziewiętnasta skończę, czyli tak dziewiętnasta trzydzieści, coś takiego. I nie wiem, czy już zjem wtedy kolację, czy czekam może trochę na Sebka, bo dziś mamy tą dużą pizzę i myślałam, żeby trochę dodać składników. On w sumie Karolina mi o tym przypomniała, że przecież można dodawać składniki. I myślałam, żeby dodać też podobne, które mieliśmy ostatnio na tej pizzy, którą robiliśmy, bo ona była przeboska, mega pyszna. W sensie to ciasto, wiadomo, jak sklepowe, ale chodzi mi o sam ten custom pizzowy, był super, więc chciałam tutaj też to pododawać. No, a wczoraj na przykład na obiad to jedliśmy gotowe posiłki z Biedry. Nie wiem, ostatnio jakoś ja raz, że nie mam weny do robienia posiłków, czasu, ee, no i tyle. Nie mam w ogóle pomysłów przede wszystkim. To jest najgorsze, że nie mam pomysłów. Ostatnio mi się zachciało carbonary, więc dzisiaj będą albo te kluski lane, albo carbonara może. Nie mam pojęcia. No i sobie stwierdził, że, mam dziwny, mama, że mamy dziwny chiński makaron i że on zrobi zapiekankę, bo też kupił pomysł na zapiekankę. Mm, ale musi kupić inny makaron, bo my mamy taki niedobry jakiś gówno, bo wiecie, jest ten pełnoziarnisty, brązowy, który jest zdrowszy i w ogóle. I on stwierdził, że on nie ma smaku. No ogólnie makaron jakby nie ma smaku, jest taki, wiecie, no trzeba go posolić, żeby miał jakiś smak na przykład słony. No ale jakby Sebek nie lubi zdrowych rzeczy. On lubi po prostu zwykłe, tradycyjne, pełnomączne jakby. No ja też wolę takie, ale no wiecie, to już jest ten wiek, że trzeba zacząć dbać o siebie, bo potem będzie masakra tak naprawdę. No, no dobrze, więc ja muszę zrobić jakieś śniadanie, bo jestem też głodna, nie wiem czemu dzisiaj tak jakby troszeczkę może mi już przeszło, ale jak cały czas chodziłam z Tysonem teraz, to taki po prostu tak mi ssało w żołądku. Jeszcze jakaś masakra. Więc stało się to, co zazwyczaj się dzieje, jak ja coś spróbuję sobie garnąć i jak zapisywałam się na LuxMedzie, to wiecie, tam wyskakuje taki formularz do wyklikania i tam są różne podpowiedzi. Czyli tam było, że na przykład wybieracie sobie placówkę, że dermatolog i się pojawia, że tak, jaki macie problem, ten, tam zaznaczyłam, wiadomo, pryszcze. No i mi tam była podpowiedź pielęgniarka dermatologiczna, mówię, dobra, już nie mam jakby na to czasu i po prostu zarejestrowałam to. No bo oczywiście pielęgniarka to nie lekarz i jakoś nie ogarnęłam tego wcześniej, żeby to sprawdzić czy coś.
I po prostu to była masakra, bo teraz umówiłam się do dermatologa, do lekarza już w recepcji. Eee, idę w przyszłym tygodniu, zobaczymy, co on mi powie. Tutaj nic za wiele się nie dowiedziałam, bo pielęgniarka przecież no, powiedziała mi tylko o diecie i ten, i jest w ogóle, nie, kumacie, jak ja mogłam... W sensie, wiecie, rejestrujecie się, chcecie do dermatologa i mój mózg miał jakąś mgłę czy coś, że nawet tego nie skomentuję, po prostu żenada. No ale fajnie, chociaż w przyszłym tygodniu pójdę z rana przed pracą, bo był termin na szczęście. No więc teraz czytam sobie książkę i już zrobiłam w pracy wszystko, co miałam zrobić na dzisiejszy dzień. Za chwilę będę się przygotowywać też do sesji, malować i będziemy szli z Tysonem na spacerek. On akurat teraz odpoczywa i pojadę na sesję i sprawdziłam, jarmark dominikański się skończył osiemnastego, także gówno zobaczę dzisiaj. No, ale nie wiem, może coś będzie po prostu, bo jeszcze są wakacje przez kilka dni. No po prostu śmieszne i ten. Słuchajcie, wczoraj odwaliło się w internecie znowu w kontekście Wandergi, Wardęgi. Okazuje się, że wrócił i Pandory jeszcze nie oglądałam filmu, bo ma czterdzieści pięć minut. Obecnie dzisiaj mam zajęcia i się uczę i ogarniam sobie notatki z sesji i notatki książkowe, ale też no, mam zajęcia, więc robię to w, w przerwach, a na zajęcia wiadomo ćwiczenia i wszystko inne, więc nie bardzo mam czas. Natomiast no po południu, albo może jutro, albo może w poniedziałek sobie to wszystko spokojnie obejrzę. Pewnie streamy też będą rozbuchane w tej kwestii, więc chętnie też sobie zobaczę. Teraz obecnie widziałam, że w przerwie leci mi Rewo, który już gdzieś tam dalej powędrował, to wiecie, miałam zajęcia, więc nie mogłam go oglądać w początku. Natomiast no w poniedziałek sobie to wszystko ogarnę, będę miała akurat materiał do... Yy, materiał, będę akurat miała coś do tego, by posłuchać sobie w trakcie pracy, żeby coś mi po prostu gadało, ale no nie spodziewałam się, że coś takiego będzie. Dzisiaj Sepczyn ma wolne. Trochę nam się auto znowu dopsuło, więc jestem umówiona już z mechanikiem na szybszy termin w Mławie i dostanę od niego auto zastępcze, żeby wrócić do Mławy. Będę musiała czternastego jechać, w sensie trzynastego w nocy. czternastego muszę z tatą coś ogarnąć i zostawię auto do naprawy, wezmę auto od mechanika, wrócę do Gdańska i osiemnastego na noc wracamy do Mławy, dziewiętnastego do domu auto i się zaczyna szybko urlop i srutututu, no Dużo rzeczy. Ja dzisiaj mam totalnie ogarniającą sobotę, chcę sobie poogarniać też rolki, bo ostatnio znowu nic nie dodawałam. Muszę ponagrywać, chciałam też ponagrywać nagry- materiały na kanał Między Relacjami, żeby mieć do montowania i do wstawiania na bieżąco. No więc y, trochę mam dzisiaj staffów i sobie w Trello wpisuję po, jak mi się coś przypomni, co chciałam mieć zrealizowane, może niekoniecznie dziś, ale ogólnie sobie wpisuję to tam na listę. I patrzę sobie kątem oka, jak sobie gra w Zomboida. Edit.